Mm, hejka, nazywam się Oliwia Kulesza. E, mieszkam na Dolnym Śląsku w okolicach Głogowa. E, mam piętnaście lat, w maju szesnaście i teraz aktualnie jeżdżę w downhillu, dosyć powiedzmy zawodowo. E, jeszcze od tamtego roku, od wakacji, ale trenowałam wcześniej od dwa tysiące osiemnastego M T B, szosę i tor. Nadal mam rowery i trenuję nadal na szosie kondycję, siłę i takie rzeczy. A jednak też czasem jak wyjadę na dwór, no to już wiadomo, że na rowerze M T B, a nie na obozie w, na Czarnej Górze u Arek Bike Center.
Pierwszym
E, później był Puchar Polski, zawody, w których wystartowałam, byłam co prawda ostatnia, bo ja mam licencję i startowałam w kobietach licencjonowanych. Byłam ostatnia, <laughs> czwarte miejsce, ale powiedzmy tam dużo mi nie brakowało i też jestem, powiedzmy wtedy byłam najmłodsza, e, z tych licencjonowanych. Później był drugi obóz, gdzie już miałam swój rower, taki porządny, <laughs> który mam do teraz i na razie nie mam w planach go zmieniać. E, tam już trochę bardziej lepiej mi szło, już jeździłam po tej trasie, co były Mistrzostwa Polski, czyli Kambodży. E, po Kambodży, po tej trasie. I no niestety na pierwszym przyjeździe, znaczy niestety na pierwszym przyjeździe miałam bardzo dobry wynik, mm, czas eliminacji, ale na drugim się połamałam.
Złamanie.
To już mniejsze, bo to już w następnym odcinku opowiem, bo trochę też złamań było i tam operacji w ogóle. E, ale się nie poddaję, nawet jak się połamię, więc tyle dobrego. E, chciałabym ten kanał mieć jakby przeznaczony na vlogi, na różne takie historie z rowerami, nie wiem, jakieś, e, też vlogi z zawodów, jakby jak wygląda mój dzień, jak trenuję. Trenuję ogółem te, <laughs> teraz już wam powiem, że sześć razy w tygodniu, we wtorek mam rower, w środę mam siłownię, bo mam siłownię u mnie w piwnicy, czwartek rower, piątek siłownia, sobota, niedziela rower, a poniedziałki mam wolne. <laughs> I no nie wiem, czuję się dosyć dobrze, mm, psychicznie i fizycznie teraz, więc się cieszę. <laughs> I co by wam jeszcze więcej mówić, no jakieś tam następne odcinki, no to zrobię już jakieś dokładniejsze, powiedzmy, z osiągnięciami i w ogóle, ale jeszcze w tym odcinku pod koniec pokażę wam mój rower i żebyście jakby dawali mi rady, jak mam ustawić, powiedzmy, telefon, którym <laughs> nagrywam, e, albo jaką kamerę kupić w przyszłości i bym, powiedzmy, na to zbierała, żeby fajnie to wychodziło, bo chcę się zabrać do tego trochę na poważnie, na przykład też gdzie mam stać, jak coś nagrywam, jakie mam dodawać dźwięki, jaką muzykę i powiedzmy też na jakie filmy byście chcieli oglądać, coś takiego. Ale wiem, że na pewno będą jakieś vlogi, ale to dopiero naprawdę w sezonie, albo jak będą otwarte wyciągi, żeby pojeździć, no to wtedy będę pewnie nagrywać. Ale nie wiem, co teraz nagrywać, w sensie poopowiadam wam historię w następnych odcinkach, jeżeli chcecie. I też chciałabym was poprosić, żebyście kliknęli subskrypcję i łapeczkę w górę i wysłali mnie do jak największej ilości osób, bo jednak dziewczyn w downhillu jest dosyć mało. Chciałabym zachęcić jak najwięcej dziewczyn do tego sportu, bo jest to sport ciekawy, dawający pełną adren- adrenalinę <laughs> i no taki no mało dziewczyn naprawdę jeździ i chciałabym, żeby jeździło więcej, żeby była ta konkurencja, tak no po prostu, żeby było nas dużo. I to tyle. <laughs> I no, teraz wam pokażę mój rower. Tylko od razu ostrzegam, jest po treningu i jest jeszcze trochę brudny, więc nie złośćcie się, że jest trochę uwalony błotem, okej? Mam jakieś czaderskie buty, a tutaj jest mój rower. <laughs> Wiem, że nie tak powinno to wyglądać, że tak przedstawiam go, ale u mnie jest dosyć mało miejsca aktualnie w garażu, a na dworze jest strasznie zimno. I teraz nawet w garażu jest mi lodowato, ale no nie wiem. Nie wiem, co mam wam pokazać z tym rowerem, w sensie, nie wiem, powiem wam, że jest cały karbonowy, w sensie ramę ma karbonową. No. Tutaj bodajże też jest chyba karbon, ale nie jestem pewna, bo w sumie dawno nie interesowałam się moimi kołami. <laughs> Jeżdżę w S P D-kach, jeżeli widzicie, w sensie w takich śmiesznych tych S P D-kach, po prostu wpinanych. Mam jeszcze numer z Czarnej Góry i pod spodem mam jednorożca, jednorożca tu, który nie wiem, jak go wam pokazać. Kurde. No ale dobra, jest tam, co nie jest. Taki śmieszny wyraz buźki, ale dobra. No, jak zdejmę to, to w końcu wam pokażę, <laughs> jak wygląda ten jednorożec. I no, tak się prezentuje. Chwilę oddalę sobie kamerkę. Oh shit, oh shit, oh shit, dobra. Sorry za taką bezradność moją i, i syf wszędzie, ale no kurczę, no. No co ja wam poradzę? Nie umiem w filmy. Kurde, co chwilę w coś wchodzę. Jest tutaj zimno i wydaje mi się, że to byłby koniec odcinka. I no nie wiem, no. Sorry, że tak głupio on wyszedł i w ogóle ta końcówka i że jest taki niezgrany ze sobą, ale mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Wydaje mi się, że to już jest koniec. No.
I życzę Wam miłego dnia i napiszcie Waszą recenzję i co mam zmienić, bo wiem, że muszę dużo rzeczy pozmieniać, tylko nie wiem jak i za co się zabrać tak dokładniej, więc czekam na Wasze opinie. Do zobaczenia w następnym odcinku.